Dzieci, dziękuję wam, że odpowiedzieliście na moje wezwanie w waszym sercu. Moje dzieci, w niebiosach panuje ciemność, która zabierze wiele dusz, w tym dusze Kościoła. Przyjmujcie swoich braci bez strachu, bo i wam to może się przydarzyć. Moje dzieci, na pocieszenie powiadam wam, że po gruzach na ziemi ujrzycie, jak Nowe Jeruzalem zstępuje i będzie podobne do raju. Świat się odrodzi i pokłoni się przed Bogiem. Będzie światowe nawrócenie, w tym Chiny. Będziecie mieli wiele lat pokoju, harmonii i dużo miłości między braćmi. Nie bójcie się, bo to oczyszczenie będzie konieczne, aby wszyscy się odrodzili jeszcze raz. Ręka opatrzności i ochrona na wzgórzu Bernadetta zawsze będą tam i posłużą do nawrócenia wielu ludzi. Pewnego dnia zobaczycie tu obecnych aniołów. Objawią się z koroną Zbawiciela na rękach i przy dźwiękach harf będą śpiewać Panu chwały i hymny. Teraz zostawiam was z moim matczynym błogosławieństwem. W imię Ojca, Syna i Ducha Świętego. Amen.